Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś wykonałam przepyszny i prosty w przygotowaniu obiad, testując wielofunkcyjną frytkownicę beztłuszczową dwa w jednym. Zobaczcie, jak przygotować taki obiad. Zapraszam na przepis. Zaczynam od przygotowania frytek. Do pojemnika wkładam frytki, a następnie włączam odpowiednią funkcję dla frytek i zostawiam aż do upływu czasu, kiedy frytki będą gotowe. Wielofunkcyjna frytkownica beztłuszczowa dwa w jednym łączy w sobie dwie praktyczne funkcje. Oprócz smażenia powietrzem jest to również smażenie na patelni, dlatego przygotowałam również warzywa. Zobaczcie, w jaki prosty sposób przekształcić nasze urządzenie na beztłuszczowe smażenie. Możemy tutaj smażyć mięso, warzywa, ryby i inne produkty. Ja dziś używam pysznych warzyw. Tak jak widzicie, obiad robi się praktycznie sam. Możemy w tym czasie robić inne czynności, mając cały czas kontrolę nad naszym urządzeniem. No i mój obiad jest gotowy. Bardzo szybko, prosto, a przede wszystkim smacznie. Polecam serdecznie.